Ekstraklasa może pozazdrościć emocji, co tu się działo, bo się ogląda nieraz mecze w Ekstraklasie, gdzie można przysnąć, a tutaj praktycznie nie było minuty przerwy. Oba zespoły tak chciały wygrać ten mecz, że wkradło się sporo nerwowości, dowodem te kartki i no, dużo jeszcze sytuacji niewykorzystanych. No i wiadomo było, że jak dostaliśmy bramkę na 2-2 w 92 minucie, to tak troszeczkę, czy nawet w 94, to troszeczkę nam było szkoda tego wszystkiego, no ale piłka ma to do siebie, że nikt nie jest w stanie przewidzieć, co się stanie. No i w 7 minucie doliczonej my strzeliliśmy na 3-2. Po raz kolejny graliśmy do końca i to tam się opłaciło, bo wygrać tutaj to jeszcze kilka tygodni temu, jakby ktoś to powiedział, to nie byłby posądzony o rozsądek, a my dzisiaj wygrywamy i no, chcemy być silną drużyną w tej trzeciej lidze.
Panie trenerze, też dobra połowa pierwsza w waszym wykonaniu. Już taki był plan, żeby gdzieś tam mocno na Świt naciskać, mocno biegać, dobrze przesuwać i trochę niżej zejść w drugiej połowie, bo tak to wyglądało, że dobrze biegaliście w pierwszej połowie, od początku drugiej trochę niżej i to Świt był tą stroną dominującą, strzelił gola, no i czerwona kartka i trochę się te...
Klocki rozwaliły.
Tak.
To znaczy my od początku chcieliśmy narzucić swój styl, żeby bazować na swoich argumentach, na swoich walorach, ale no, <clears throat> często się gra tak, jak przeciwnik pozwala. Wiadomo było, że jak prowadziliśmy, no to Świt będzie musiał podjąć większe ryzyko, no i wtedy będzie grał dużo agresywniej. No i to Świt nas zmusił do tego, że musieliśmy się cofnąć aż tak, ale wiedzieliśmy, że nawet z tej głębokiej defensywy będziemy mieli te swoje szanse, żeby to strzelić, także tu moglibyśmy sobie dużo rzeczy nakreślić, ale później no, nie było możliwości tego robić, bo po prostu Świt tak przyspieszył i tak agresywnie zaczął grać, że praktycznie no, mało utrzymywaliśmy się przy piłce i oni mogli kontynuować swój napór.
Panie, że jakbym miał wymienić trzy wasze mocne strony po tym meczu, to przede wszystkim szybcy napastnicy, dobrze grający nogami bramkarz, bo strzeliliście dwie bramki identyczne w ten sam sposób. Długa piłka od bramkarza w kierunku napastników, wygrana pozycja, sam na sam strzelony gol i gol po stałym fragmencie. Czy tak będziecie grać cały sezon?
To znaczy na pewno to jest jeden z wariantów, bo nasz bramkarz bardzo dobrze gra nogami, napastnicy są szybcy, widzę, że pan to rozszyfrował szybko, bo sporo tych akcji było. Gramy też dużo kombinacyjnie, no ale w tym meczu musieliśmy w pewnym momencie uprościć, bo mówię, Świt był dobrze ustawiony, także czekał na pewne nasze zagrania, także musieliśmy troszeczkę urozmaicić to, co my robimy, ale już w poprzednim sezonie strzelaliśmy podobne bramki, tylko no, mecz trwa 90 minut, mieliśmy gdzieś tam ileś tych prób nieudanych, a akurat te się udały i Jeżeli będziemy mieli takie argumenty, to będziemy chcieli z nich skorzystać, a dzisiaj się udało. Nie w każdym meczu to się uda.
Okej, jeszcze chciałem zapytać o pracę arbitra, bo dzisiaj dużo strasznie żółtych kartek. Myślę, że i wy, i Świt będziecie dość niezadowoleni po tym spotkaniu, bo dużo tych żółtych kartek, co się przełoży na kolejne, kolejne pauzy.
Znaczy mi to trudno coś teraz powiedzieć, bo ja też dostałem czerwoną kartkę, ale no tempo było takie, agresja była taka, często taka nie jakaś brutalna, tylko to było, że gdyby tego typu mecze na Wyspach Brytyjskich to nawet nie są dynamiczne, a jednak u nas w Polsce to często za niektóre rzeczy dostaje się już kartki. No i sędzia jak już zaczął kartkować, no to chciał być chyba konsekwentny i dlatego oberwało się nam aż tak, bo to nie był brutalny mecz, a jak się popatrzy na kartki, to ktoś by mógł pomyśleć, że to jest brutalny mecz. Tu było dużo walki męskiej, oba zespoły jednak szanowały się, nie chciały zrobić sobie krzywdy, ale no to są elementy piłki nożnej. Tak jak się popatrzy na nasze zespoły, które grają w pucharach europejskich i tak szybko odpadają, to może właśnie dlatego, że przeciwnicy grają ostro i my nie możemy gdzieś do tego się przystosować, ale z drugiej strony, jeżeli my próbujemy trochę podostrzyć jeszcze w ramach, wydawałoby się, przepisów, no to jednak jesteśmy za to karani i dlatego może w następnym meczu gdzieś już nie będzie takiej dynamiki.
Okej, ja dziękuję.